Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to kolejny odcinek z Teorii i pytania widzów na temat Fnaf. I na samym wstępie chciałem jeszcze wspomnieć o tym, żebyście zadawali propozycje do kolejnych topek na moim kanale. Ale na razie to na tyle, więc lecimy z pytaniami. Pierwsze pytanie od Black Bonnie Fnaf. Mam pytanie, skoro Balloon Boy to halucynacja w naszym pokoju, to jak nam zabiera prąd? Tak naprawdę nam nie zabiera, tylko stróż nocny boi się zapalić światła, bo zastanawia się, jak ozdoba może się poruszać i pokazywać się w biurze. Dlatego nie możemy włączyć światła we FNAF 2, kiedy Balloon Boy wchodzi do naszego pokoju. Kolejne, tym razem stwierdzenie od Foxy Original. Gramy maską Bonniego. I to jest nieprawda, bo maska Bonniego została przeznaczona w tej części gry na Toy Bonniego i nawet sam Phone Guy mówi, że na biurku posiadamy coś takiego jak maskę Freddy'ego. Kolejne pytanie od Michoxa Gaming. Gdzie jest Springtrap, skoro przeżył? Czy ktoś zobaczył Purple Guy'a? Tak naprawdę to wiemy, że Springtrap przeżył i możemy to wywnioskować po FNAF Sister Location po ostatniej, najtrudniejszej customowej nocy, ale dalej nie wiemy, co się z nim dzieje. Kolejne pytanie od Sophie Doffy. Czy Shadow Freddy może zaatakować? Tak naprawdę prawdopodobnie nie, tylko Shadow Freddy występuje we FNAF 2 i nigdy nie zaatakował Stróża Nocnego, bo jest tylko cieniem i nic nie może mu zrobić. Kolejne pytanie od FunFun Studio. Dlaczego Funtime Foxy nie posiada haku i opaski na oko, a posiada swój Pirate Cove w Custom Night? A to dlatego, bo jest to tylko nawiązanie do FNAF 1 i tak naprawdę Mangle we FNAF 2 też nie posiadała haku oraz opaski. I usunęli Funtime Foxy'emu hak dlatego, by był bardziej bezpieczny. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w kolejnych, więc na razie do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!